Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem przyjechał do nas Fazer tysiąc, czyli litrowy, potężna maszyna, dysponująca naprawdę ogromnym potencjałem. Motor pomimo swojej stylistyki takiej na szosowo-turystyczny jest po prostu mm, diabeł wcielony. <clears throat> Ten, co miał do czynienia z Fazerem tysiąc, to chyba wie, o czym mówię. Motor w oryginalnym lakierowaniu, e, sprowadzony łącznie ze zdjęciami mamy z zakupu tego motocykla. Nie był nic e, nigdy malowany ponownie. Ma ślady użytkowe, jakieś, e, ma ślad też i z transportu, który wynikł z niewłaściwego jakby zabezpieczenia tego motocykla, ale to już mierzę z tym. Teraz tak, jakaś szyba jest tu turystyczna za, e, założona do tego motocykla, pomimo że tu ma takie delikatną kreseczkę, widzicie? Jest taka szyba turystyczna założona, pod nią znajduje się, tutaj widzicie, jest oryginalna szyba schowana pod tym, pod tą owiewką turystyczną, także są dwa w jednym, bym określił. Z jakichś takich wizualnych rzeczy to jest, co jest brzydkie, to, to jest efekt transportu, niestety manetka od innego motocykla dotykała, zrobiła taki nam ślad. Nie był malowany nigdzie, motocykl jest fabryczny, ma czterdzieści chyba trzy albo czterdzieści siedem tysięcy przebiegu, zaraz dokładnie to sprawdzę. Tarcze są, słuchajcie, dosłownie wręcz, wręcz bym powiedział, że nominalne. Nie mają żadnego zużycia, żadnego, praktycznie niewyczuwalne są jakiekolwiek tutaj rysy czy ranty. Zawieszenie oczywiście nigdy nie malowane, nie odświeżane, fabryczne. Klocki z przodu mogę zajrzeć, to takie na pewno na sześćdziesiąt procent. Czysty kolektor wydechowy, ładna chłodnica, motocykl niezjeżdżony, pomimo że jest to motocykl dwa tysiące trzeci rocznik, czyli motor, który ma ponad dwadzieścia lat. Fajny egzemplarz. No i przede wszystkim ktoś, kto ceni wygodę, no bo to jest duży motocykl, no i oczywiście osiągi, no to ten egzemplarz taki jest. Co więcej, do motocykla dwa kluczyki, jeden jeszcze tutaj mamy w folice, każda zaślepka na miejscu, przełączniki, manetki, wszystko jest tutaj jak najbardziej czytelne w tym motocyklu. Przebieg w tej chwili czterdzieści osiem tysięcy. Mamy zdjęcia z zakupu łącznie z zdjęciem licznika motocykla z każdej strony. No na tym zdjęciu niestety tego nie będzie, tego wytarcia najprawdopodobniej, no bo pamiętam, że tego nie zauważyłem, no nie było, no trudno rzeczy. Takie się dzieją. Oryginalne kierunkowskazy z tyłu. E, tutaj wszystko sami oceniajcie, jest naprawdę fajne. Żaden dekiel silnika nie był malowany, nie ma śladów jakichkolwiek przewrotki na tym motocyklu. Jakąś taką ryskę znajdziemy tutaj na elemencie wydechu. Zacisk bardzo ładny, bardzo czytelny. Tarcza z tyłu, słuchajcie, nominalna, dosłownie nominalna. No to to jest też fajny dowód na to, że ten motor nie ma przebiegu. Klocki z tyłu, no to na sto procent bym je określił. Powiedzmy nie, na dziewięćdziesiąt pięć procent, żeby nie było jakiejś jatki. Każda naklejka fabryczna, to jest uchwyt do kamery.
Pod siedzeniem już sprawdziłem, też Wam pokażę, są klucze serwisowe do tego motocykla, czyli tak jak opuścił linię produkcyjną, tak dnia dzisiejszego wszystko tutaj jest. Napęd jest na pewno inwencja, zobaczcie, nie jesteśmy w stanie go odciągnąć. Gwarantuję, że on jest nowy. Oczywiście nigdy napęd nie będzie na samym początku naciągu. Jeżeli ktoś w to wierzy i liczy, że taki napęd da radę tak założyć, no to nie, no to, to się może rozczarować. Jest tu napęd na samym początku naciągu. Zobaczcie, no on się nawet nie bujnie, jak go ruszam, jedzie w linii. Eee, jedziemy co więcej. Wszystko normalnie czyste. Tu jakaś jest naklejka na, e, założona na, na dekielek, znaczy naklejka nie. To jest karbon, jakiś dekielek karbonowy. Tu tutaj gruby crashpad, taka ryska na tym crashpadzie, widzicie? Można ją tam wziąć do tokarza, spolerować, ale ja tutaj nic nie poprawiałem. Nie widzę też sensu jakby tutaj zmian jakikolwiek. Tu mamy jakiś taki drobny odprysk, tu mamy jakiś taki drobny odprysk na lakierze. Poza tym tu wszystko czyste. Te rysy to są standardowo od podnoszenia zbiornika. Tym elementem się zawsze drapie. I tu mamy takie zadrapanie na boczku, czyli i to coś takiego. To są wszystkie mankamenty, które ja Wam pokazałem. Bardzo czysty egzemplarz ogólnie, bardzo zadbany. Przede wszystkim wszystkie śruby są na miejscu, wszystkie są oryginalne. Zawieszenie, zobaczcie, czyściuteńkie, e, suche. Zobaczcie, jak ta tarcza wygląda, czy ten goleń tutaj zawieszenia. To wszystko jest takie, jakbyśmy naprawdę chcieli w motocyklu. Motocykl nie był lakierowany, nie był nigdy odświeżany, powłoka lakiernicza, każda naklejka jest fabryczna. No tak jak wskazałem, te mankamenty, trzy powiedzmy, które znalazłem, czyli te dwa tutaj plus ten mankament, to wszystko, co możemy spotkać na tym motocyklu z jakichś tam rozczarowań. Motocykl oczywiście możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. Mamy kuriera takiego, który przewiezie każdy motocykl po Polsce. Koszt transportu to około siedemset złotych takiego egzemplarza. Pobieramy wtedy zaliczkę, umawiamy kuriera, no i umawiamy wtedy transport. Przyjeżdża motor na miejsce, odpalacie, robicie oględziny, przeglądacie dokumenty i motocykl zostaje u Was. Rozliczacie się wtedy gotówkowo, więc wasza, powiedzmy, wasze ryzyko jest tutaj niebywałe niskie, no bo macie motocykl na podwórku i dopiero wtedy płacicie. Coś więcej jeszcze. Oczywiście system ratalny istnieje u nas. Mamy kolegę Romana, który tak naprawdę bez wychodzenia w domu jeden telefon spowoduje, że ten system ratalny będzie dla Was załatwiony, jeśli taka możliwość będzie. Co więcej, motocykl dzisiaj pojawi się na Otomoto, jak i na O L X-ie. Na Otomoto pięć zdjęć, źle, na Otomoto trzydzieści pięć zdjęć, na O L X-ie tylko i wyłącznie pięć. Pod filmikiem będzie link do aukcji, gdzie będą, będzie ogłoszenie. Jeżeli oczywiście ono będzie aktywne, to ono Wam się otworzy. Będzie napisane, że poniżej link do ogłoszenia i taki tam powiedzmy Link będzie dołączony, kliknijcie, otworzy się, wszystko sobie obejrzycie z bliska. Ja myślę, że warto się pofatygować, jeżeli ktoś szuka tak dużej maszyny, litra, e, litrowego motocykla. Cena będzie oscylować, ciężko mi jeszcze w tej chwili powiedzieć, ale w granicach trzynastu tysięcy złotych za e, tak zdrowy egzemplarz jak ten. E, co tu jeszcze? Pod siedzeniem obejrzałem, że zajrzę, zajrzymy jeszcze przy okazji do zbiornika, jest czyściuteńki w środku. Tu nigdzie nie jest podkorodowany, wszystko jest błyszczące, a pod siedzeniem, a zajrzymy pod te siedzenia, jak już obiecałem, to zajrzymy, gdzie to się tutaj otwiera. Ojejku, nie wiem, czy mi się uda. A, udało się nam. Także pod siedzeniem mamy wszystko to, co nie, niezbędne, czyli klucze serwisowe, gumki, wszystko jest na miejscu. Każdy element, tu nawet Fazer tysiąc podpisany akumulator. A tu jest gumka zabezpieczająca ten akumulator, żeby nam nie wyskoczył mocowania. Wszystko jest tutaj e, naprawdę tak, jak powinno. Także jeżeli szukacie takiego Fazerka tysiąca, firma Sylwmoto, mieszcząca się w miejscowości Iława, telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. E, Także na Otomoto pamiętajcie, trzydzieści pięć zdjęć, w wyszukiwarce wbijcie Otomoto, miejscowości Iława i ten egzemplarz fajny, naprawdę fajny i naprawdę czysty egzemplarz Wam się tam wyświetli. Mega, mega fajnie jeździ ten motor. Mogę powiedzieć, kiedyś użytkowałem przez chwilę takiego Fazera tysiąca. No, diabeł rogaty, o tak tylko mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o osiągi, o to, jak ten motor jeździ, jak on przyspiesza, jak on się zachowuje. Naprawdę fajna i zgrabna maszyna. Dodam jeszcze, że kanapa nigdy nie była obijana. To też fajny efekt na ten niewielki przebieg tego motocykla. Zresztą ten przebieg to widać po tym motocyklu, że to jest motor ze znikomym przebiegiem, no bo czterdzieści osiem tysięcy na motocykl, który ma ponad dwadzieścia lat, to chyba nie jest przebieg. To jest raczej, tym bardziej, że te silniki z tych lat to są silniki, które, które są pancerne. To nie są nowe egzemplarze, to nie są motocykle po dwudziestym roku, które mają zrobić pod piętnaście tysięcy. Z doświadczenia mogę powiedzieć, siedemnaście tysięcy w pewnym produkcie skończyło nam się skrzynia biegów, e, moto, i to jeszcze czwarty bieg, no to tutaj tego nigdy nie zastacie. No to mogę powiedzieć, że to są motocykle, które mają jeździć, mają sprawiać frajdę i mają być jak najmniej awaryjne. Także zapraszam serdecznie do miejscowości Iława. O, zobaczcie, jak ten przewód jest jaki czysty, jaki ładny. Do miejscowości Iława. Płyny hamulcowe, zobaczcie, jaki tutaj jest ładny, czyściuteńki. Także pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy to telefon do naszej firmy. Dzwońcie, pytajcie. Mogę podesłać link, jeżeli ktoś będzie miał problem ze znalezieniem tego motocykla w ofercie. Dzięki, pozdrawiam, cześć. Fazer tysiąc, dwa tysiące trzeci rok, czterdzieści osiem tysięcy przebiegu, bezwypadkowy, absolutnie. Dzięki.